I tutaj w kokpicie już wszystko zaczyna fajnie wyglądać. A tutaj co też tak jasno się zrobiło? Wow. Nie ma pokładu dziobowego. Cały został ściągnięty razem z kawałkiem tutaj burty. No, a tu była piana. <laughs> Hehe, nasza cudowna piana poliuretanowa, która była też w komorach wypornościowych na rufie. Tutaj też była. Dlatego to wygrzebałem. Obczyszczę to. No i będziemy tutaj jeszcze zalepiać. O, a tak to wygląda z góry. Szybka naprawa dziobu zakończona. Pokład jest zabezpieczony przed wodą, zaszpachlowany. O, stanąć można. I fajnie. Tutaj widzimy drobną wymianę elementów na dziobie. No i kawałek tej stępki tam musiałem wymienić. Ona, ona była wcześniej też tak zrobiona. Ją po prostu odtworzyłem. Tam za tą płytą ona się łączy. A tutaj przygotowałem nowe płyty. Taka o. I to zaraz tutaj poprzyklejam. A tutaj mamy trzecią płytę starą, która będzie do zamykania. Będzie można zrobić rewizję, czy tam się coś zbiera, czy nie zbiera, czy, yy, czy wszystko jest ok. Siemanko. Teraz będzie trzeba tutaj trochę to pomalować, później zamontować stolik. W środku jeszcze muszę wkleić pastę i gumy, ale czekam na żywicę. Jest problem u dostawcy, u producenta w zasadzie żywicy, sarzyny na razie nie mają. Utwardzacza P A K, który jest mi niezbędny do tego, żeby to pokleić do końca. Postanowiłem więc, że teraz w oczekiwaniu na to pomaluję sobie wnętrze. Tutaj jest dosyć ponuro, jest ciemno. Zrobimy tak, że tutaj te płyty, które są całe, przemaluję na, na białe wałeczkiem, żeby było całkiem białe.
A tu, gdzie jest sufit, gdzie są jakieś takie listwy, to będę pędzelkiem malował taką specjalną farbą półtransparentną, białą, czyli żeby to tak zabielić po prostu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
I wanna see you tripping. I wanna see you tripping. I wanna see you tripping. I wanna see you tripping.
Podczas takiego zabielania listew ważne jest to, żeby mieć bardzo dobry pędzel. Musi być mięciutki, z bardzo małych włosków, bardzo delikatniusi. Czyli na pędzel nie ma co oszczędzać. Bierzcie po prostu najdroższy i najbardziej przyjemny w dotyku, jaki jest w sklepie. A to dlatego, bo wtedy macie możliwość dobrego sterowania dociskiem tego pędzla. A zabielam to wszystko na biało, tak delikatnie rozmazując, ciągnąc w jedną i delikatnie zrywając, i ciągnąc w drugą i delikatnie zrywając. To mi tworzy idealne takie pociągnięcia, które fajnie się układają razem z tymi słojami, które będą tutaj prześwitywać, tak że praktycznie nie będzie widać, jak to wyschnie, nie będzie tak widać tych pociągnięć pędzla. Dobra, teraz tym, na tym kawałku przypatrzcie się, jak to robię. Na, nakładam trochę więcej, żeby rozprowadzić tą farbę mniej więcej po tej całej desce, płycie. O. I kiedy już mi suchy się robi ten pędzel, to teraz tym suchym pędzlem już będę sobie to rozcierał na gotowo. I tu robię z góry na dół i z dołu do góry.
O. No i lecę dalej. Teraz znowu maczam pędzel, dopiero drugi raz. O, nawet za dużo. Muszę go ściągnąć trochę. I nakładam na drugą połowę farbę. Na początku może być nałożona byle jak. I teraz, nawet jak nadmiar mam, to mogę ściągnąć. I teraz suchym pędzlem już sobie to będę tutaj wyrównywał. No a przez to, że ta płyta nie była zbyt mocno zalakierowana, te pory drewna dalej są widoczne, to one wpijają to i elegancko mi to e, zostawiają wtedy ten rysunek drewna. O co mi tutaj tak naprawdę chodzi. Dobra, i lecimy dalej. I wchodzimy do środka. Tu jeszcze płyta niepomalowana. Schodki tutaj czekają też do pomalowania. Bo to się zagapiłem. O! I tutaj mamy tak. To białe. Tamto też białe, czyli te wszystkie grodzie są białe. Wszystkie te płyty tutaj też jest białe. I tu pod siedzeniami też białe. A tutaj góra co jest? To jest drewno, tylko takie zabielone. Żeby było tak, tak jaśniej, tak przyjemniej, bo albo wystarczy to porównać. O.
No to to jest... Wtedy była nora, a teraz będzie ładnie jasno-biało. A tutaj jest miejsce na lodówkę. No ale też w sumie obszerne miejsce. No i tu jest połączone z tą częścią, co tutaj do kibelka idzie, nie? Tutaj jest ta skrzynia mieczowa po prawej to. I tutaj jak to obejdziemy, może to oddalę. O. Obchodzimy i z drugiej strony widzimy. Do skrzyni taką deskę tutaj od góry od... no, zrobiłem elegancko. A tutaj jest rewizja po to, żeby można było tutaj skontrolować wszystko, no i zaczepić też jarzmo tego, tej płetwy. Mm, tu mam taką deseczkę, która to przykrywa. I można ją wyciągnąć, sobie zobaczyć, jak to tam wszystko jest. A później z powrotem włożyć. Jest cacy.